Cześć kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym piątku Tradera. Już zaraz będzie weekend, ale może spójrzmy najpierw na to, co dzieje się na rynku Bitcoina, żeby ten weekend przebiegał troszeczkę spokojniej. Kochani, pamiętajcie, że żadna z informacji w tym nagraniu nie jest to rekomendacja inwestycyjna. Z tej strony Radosław Rygielski. Przypominam o tym, że pod linkami, w linkach pod tym filmem możecie odebrać bezpłatny kurs na temat tradingu, gdzie od podstaw wprowadzam właśnie w świat handlu, czy również jeden rozdział mojej autorskiej książki Zawód Trader. Zapraszam Was do linku w opisie. Dobra, konkretnie kochani, ostatnio była seria live'ów od poniedziałku do czwartku, cztery live'y. W poniedziałek była analiza, we wtorek, również we wtorek był schemat, dwie analizy były, dwie zrealizowane. Zresztą kto był, ten mógł korzystać. Oczywiście w poniedziałek też publicznie podzieliłem się tutaj analizą, jeżeli chodzi o rynek Bitcoina, gdzie tutaj cena była w okolicach pięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. No i zgodnie tutaj ze strzałkami oczekiwałem tutaj dojścia na początku do ponad ten poziom pięćdziesiąt, okolice pięćdziesięciu dwóch tysięcy, co miał być sygnałem na tutaj dalszy wzrost. Jak najbardziej też strzałką wszystko oznaczyłem, jak tutaj możecie zobaczyć w drugiej minucie czterdzieści jeden. Co zrobiła cena? Sprawdźmy, czy zostało to zrealizowane. Gdzie my wtedy w ogóle byliśmy? Byliśmy tutaj w tym oto miejscu, dokładnie w tym wzroście tutaj. Cena miała wzrosnąć dalej. Co zrobiła cena? Cena dalej wzrosła, wyszła ponad ten poziom wyznaczony wcześniej, to jest siatki poziomów, wzrosła dalej i osiągnęła strefę, którą też wcześniej oznaczyliśmy. Czyli jak najbardziej tutaj ten ostatni ruch na rynku Bitcoina zrealizowany, więc pamiętajcie, po to są wyznaczone tutaj te strefy, żebyśmy realizowali część bądź po prostu całość zysków, żeby po prostu wziąć swoje z rynku i od niego odejść, co zapewni Ci większy spokój podczas handlu. Dodatkowo jeszcze pamiętajcie, że hossa, czyli zjawisko, które aktualnie trwa, jest to mniejszość rynku. Gdy wejdziecie sobie na wyższe interwały, to takie mocne, dynamiczne hossy bez korekt, czyli no idealne środowisko dla osób bez wiedzy. Jest to mniejszość, jakieś dziesięć, może dwadzieścia procent rynku, tak, takie właśnie ruchy dynamiczne bez korekt. A teraz, gdy Bitcoin wzrósł do tej strefy, ta strefa oczywiście wynikała z tego, że jest siatka cenowa, która ma tutaj konkretne te same odległości od siebie i spójrzcie, że na podobnych poziomach o podobnej odległości cena reaguje, stąd też była ta siatka, o czym mówiliśmy też w poniedziałek. A teraz zwróćmy uwagę na to, gdzie jest cena w tym momencie. Cena tutaj dotarła do tej strefy, którą wyznaczaliśmy w poniedziałek i na ten moment prowadzi tą, ten lokalny trend wzrostowy, tendencja wzrostowa. Tendencją wzrostową jest kąt, który po prostu od dołu trzyma cenę. Spójrzmy, tutaj mieliśmy reakcję cenową, tak, na dole, następnie kolejna była w tym miejscu i tutaj powstał właśnie kąt cenowy, który prowadzi cenę. Jak sobie przyłożymy tutaj ten kąt cenowy do tych szczytów, to powstaje nam właśnie kanał cenowy, w którym cena się porusza, więc teraz na ten moment cena, jeżeli zbliżyła się tutaj do tej strefy wynikającej z tej korekty, gdzie spójrzmy, że tutaj tak, cena na początku spadła o pięć czterysta dolarów, wzrosła, znów spadła o pięć tysięcy czterysta dolarów, znów wzrosła i w tym lokalnym trendzie mieliśmy spadek o dwa tysiące pięćset dolarów, wzrost, drugi spadek o dwa tysiące pięćset dolarów, wzrost, trzeci spadek o dwa tysiące pięćset dolarów, wzrost i teraz czwarty raz cena spadła o dwa tysiące pięćset dolarów. Nie sugerujcie się, że od razu będzie wzrost, bo jesteśmy cały czas tutaj w strefie, y, która jest na ten moment strefą spadkową. Widzimy, jak tutaj cena zareagowała w tych miejscach, w których była reakcja poprzednio. I teraz na ten moment, jeżeli cena wybije tutaj tą dolną tendencję, czyli ten go-, dolny kanał cenowy, dolną tendencję, czyli ten do-, dolny poziom cenowy, to będzie to sygnał na możliwe spadki. Pierwszym możliwym poziomem, który możemy osiągnąć, będą tutaj okolice sto sześćdziesiąt jeden procent, czyli okolice pięćdziesięciu trzech tysięcy. Potem w tej strefie zobaczymy, będę się tutaj starał dla Was to wszystko na bieżąco aktualizować, czyli widzimy, aktywatorem na dalsze spadki może być wybicie tutaj tej dolnej tendencji. Jeżeli chodzi o aktywator na ruch wzrostowy, w tym momencie po prostu go nie widzę. Tak, jest to trend wzrostowy, więc zagranie na spadki dopiero będzie możliwe po wybiciu tendencji, więc róbcie to bardzo bezpiecznie. A jeżeli chodzi o ruch wzrostowy, tutaj lokalnie można byłoby szukać wspólnego kąta cenowego dla tego spadku, ale obawiam się, że może to być zbyt mała przewaga. Tutaj również mamy strefę wolumenową, ale ona tutaj została wybita w górę, w dół, więc totalnie, totalnie to odpuszczam. Pamiętajcie, że nie są to rekomendacje inwestycyjne, tylko dzielę się swoją wiedzą. Tutaj jeżeli chodzi o ten lokalny trend spadkowy, to naprawdę musimy się uzbroić w cierpliwość, dlatego że e, spójrzmy, że cena teraz, jeżeli jest tutaj pod tą dolną tendencją, to i tak będzie bardzo agresywna, ale dzielę się tym z wa-, tym z wami, bo wiem, że nie wykorzystacie tego w zły sposób. Jedynie pokazuję taką taka informacja. Od dołu, od góry jest tutaj ta tendencja spadkowa. Jeżeli cena ją wybije w górę, mamy możliwy sygnał wzrostowy, tak? I teraz spójrzcie, to nie jest tak, co też malutka część osób uważa, ale no postaram się to wyjaśnić po raz setny i też e, troszeczkę zwiększyć ten poziom edukacji. To nie jest tak, załóżmy, że jeżeli mamy na przykład dolną tendencję i jednocześnie załóżmy górną tendencję, to nie jest tak, że cena teraz pójdzie albo w dół, albo w górę. Nie, nie. Teraz dajemy przestrzeń cenie, żeby swobodnie mogła się poruszać, tutaj między tą dolną tendencją i górną. I czekamy z podjęciem decyzji do momentu, gdy cena, jeżeli wybije górną tendencję, to jest to sygnał na możliwy wzrost. Jeżeli wybije dolną, to będzie to sygnał na możliwy spadek. Czyli jeżeli załóżmy cena wybije, e, dolną tendencję, to od tego momentu jest to analiza, która mówi tylko o aktualnym możliwym scenariuszu spadkowym. Jeżeli na przykład cena wybije górny, górny, górną tendencję, to od tego momentu tylko staje się to scenariuszem prowzrostowym tutaj w okolicy ostatnich tutaj szczytów. Nie mam tutaj zbyt dużo konkretnych wskazań, więc tutaj dzisiaj mamy tylko te dwa, dwie e, tendencje, tak? I tak to, kochani, wygląda. Czekamy na to, żeby cena sama się określiła i dopiero wtedy podejmujemy decyzję, tak? To jest na zasadzie, na zasadzie takiej, że załóżmy teraz bym tej analizy nie nagrywał, a na przykład cena wyjdzie tendencją górą i bym załóżmy nagrał analizę, hej, teraz jedziemy w górę, tak? Tak jak zresztą była to na przykład, spójrzcie na przykład na ostatnią analizę. To była analiza, w której po prostu już mieliśmy wyznaczone konkretne strzałki, tak? W którą stronę jedziemy. Bo już były wszystkie tutaj zrealizowane poziomy, jeżeli chodzi o przewagi rynkowe. A teraz tych przewag jeszcze nie ma jasno określonych, więc ja po prostu cierpliwie czekam, żeby one same się określiły. Powyżej tego poziomu mamy ruch wzrostowy, poniżej spadkowy. Jeżeli zresztą cena wyjdzie do góry, to już mamy jedną analizę prowzrostową. Tak, przygotowanie analizy do, do oczekiwania, raczej przygotowanie analizy do tego, żeby można było z niej skorzystać, jest właśnie teraz to widzicie, a skorzystać nie będzie można, gdy cena określi się właśnie wybijając jedną z tendencji. I tyle, kochani. Życzę Wam udanego weekendu. Dziękuję Wam serdecznie za uczestnictwo w ostatnich czterech live'ach. Było konkretnie fajnie, że korzystaliście. No i nawet widzicie, nawet tutaj też dostałem wiadomość, że ktoś dołączył do forum korzystając z tych trzech ostatnich analiz. Fantastycznie, tylko pamiętajcie, chodzi o wasze bezpieczeństwo, o waszą świadomość, żebyście po prostu robili to wszystko bezpiecznie. Macie wszystko, kochani, na żywo, ale pamiętajmy, są również analizy stratne i dlatego też zawsze pokazuję wam, gdzie ma być poziom stop loss, jeżeli mam taką możliwość oczywiście. Nie zawsze, tylko gdy mam taką możliwość, po to, żebyście wiedzieli też, kiedy z rynku uciekać, bo jak wiemy, nie ma co trzymać strat, trzeba się od nich odcinać, tylko oczywiście musi to być w miejscu logicznym, co jest złożone oczywiście z konkretnej analizy wykresu. Kochani, życzę Wam udanego weekendu, dzięki za aktywność, za komentarze, również za łapki w górę i jeżeli macie jakieś pytanie, śmiało pytajcie w komentarzach, bo może będzie to dla mnie inspiracją do kolejnych analiz. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam udanego weekendu. Cześć!